Witam Was wszystkich. Nie planowałem trochę tego nagrania, ale muszę się przyznać, że po tym, co ostatnio zobaczyłem u naszych kibiców, nie tylko tych z Poznania, ale o nich dzisiaj Wam trochę powiem, ale również u innych naszych radomskich również, którzy po prostu stanęli na wysokości zadania i, że tak powiem, postanowili bronić, no, krótko mówiąc, wiary i ojczyzny. Ja wiem, że to brzmi bardzo tak wyniośle i tak po prostu pompatycznie, ale no <laughs> takie są fakty. Zaznaczam też, że naprawdę nie namawiam nikogo do tego, żeby krzywdę komukolwiek robił, ale muszę wam powiedzieć, że ci panowie z Poznania pokazali zadymiarzom, bo powiedzmy sobie szczerze, z protestami to nie ma nic wspólnego tak naprawdę. Zadymiarzom będącym zwolennikami, opłacanymi moim zdaniem zwolennikami zabijania niewinnych ludzi, no pokazali po prostu, gdzie ich miejsce, tak? Bo oni chcieli już naprawdę przeciągnąć strunę i chcieli pokazać, że my to katolikom możemy wszystko narzucić, wejść do ich kościołów, nalać im w ich kościołach, ha, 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 będzie wesoło. No było wesoło, bo możecie sobie zobaczyć na YouTubie ten film.
Robią laski, białe kaski, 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 robią laski. Idziemy po was! Jebać narodowców! Jebać narodowców!
Czekajcie, kurwa!
Pedofile!
Ręce precz od kościoła! Ręce precz od kościoła!
Prawda, który mówi, że, który pokazuje wyraźnie, że antyfiarze tam idą, prawda, i idziemy po was, i drą się, idziemy po was, tak, o, tam i tam wać, tam o wać i tak dalej, nie? No i nagle się okazuje, że <laughs> podeszli pod kościół, nawet jeszcze nie do końca podeszli pod kościół i usłyszeli dwa proste słowa, uwaga, cytuję, jebać antifę. I zobaczyli, że idzie paru <laughs> dziesięciu dobrze zbudowanych, niekoniecznie łysych, prawda, mężczyzn, którzy wiedzą, że Bóg, honor i ojczyzna to jest to, czego trzeba bronić. No i nagle, słuchajcie, moi drodzy, taktyczny odwrót. Nagle już o, i wszyscy uciekają, prawda? Zobaczcie sobie ten film, naprawdę ja wam gorąco polecam, bo ten film pokazuje <laughs> naprawdę, jak łatwo z nimi można wygrać. Wystarczy po prostu tylko się nie poddawać. Wystarczy po prostu, żeby ich, że tak powiem, no pokazać im po prostu, że słuchajcie, no granica jest, koniec. Tu możecie stać, reszta won. I już jest po prostu cicho, już jest spokój. Zobaczcie nagle, jak ci zadymiarze po tych kilku akcjach, łącznie z tą poznańską. Gratuluję wam, chłopaki z Poznania, naprawdę super. Jak ta Straż Obywatelska powstała, jak nagle wentyl, prawda, im, że tak powiem, puścił i nagle powietrze z nich uszło. Bo oni myśleli, że będą katolików tutaj jeszcze w ich własnych kościołach może mordować. Tak, no bo oni to mają różne plany, kto tam ich wie, kto ich sponsoruje i co im każe robić. I wyjeżdża taka Lempart, prawda, czy jakaś inna tam Scheuring-Wielgus, która moim zdaniem jest oszustką i mówię to z pełną świadomością, ponieważ mam świadków na to, że ta pani nie do końca finansowo się rozlicza jak należy. Mieszka na luksusowym osiedlu i wcale nie jest taka biedna, jak mówi. Tak samo jak zresztą jej sąsiadka. No, drzwi w drzwi one nie mieszkają, ale mieszkają bardzo blisko siebie. I też pani posłanka, pamiętacie tą szaloną mamusię, posraną taką za przeproszeniem. No to ona po prostu również i wcale nie jest biedna. Więc mamy na to po prostu dowody, mamy na to świadków.
Pewnie myślę, że w razie czego to w sądzie również zechcą zeznawać. Prawda? Więc ja myślę, że tutaj tak, przyjeżdżałem teraz koło kościoła, to piękny znak krzyża trzeba zrobić. Nie trzeba się wiary wstydzić. Więc tak, i tacy ludzie właśnie mówią, że po prostu, że oni walczą, protestują w imię dobra <laughs> Polski. <laughs> Dobre. Mało tego, pani Scheuring-Wielgus ostatnio właśnie stwierdziła, że idźcie na te marsze, zarażajcie, plujcie, charchajcie, zarażajcie. No wiecie co, powiem to tak, no ja rozumiem, że no może nie wszyscy muszą mieć, że tak powiem, intelekt jak należy, ale dobrze byłoby, żeby on w ogóle był. No słuchajcie Państwo, wybierajcie tych posłów, nawet jeżeli nie głosujecie na PiS czy na prawicę, no macie takie prawo, ale słuchajcie, no wybierajcie chociaż tych posłów, żeby to byli posłowie, a nie łosłowie. Prawda, żeby to były posłanki, a nie łosłanki, czy oślice bardziej. Więc, no moi drodzy, naprawdę, bo pani Scheuring-Wielgus, ja tak odnoszę wrażenie, że na mózg to już dawno oddała. Może kiedyś go miała, o ile w ogóle go miała, ale teraz już go nie ma. No i wiecie, jak to jest, no nie głosujcie na takich typów, no naprawdę, głosujcie na kogo chcecie, no ale przynajmniej takich, żeby jakiś mózg mieli, nie? Ja znam po lewej stronie różnych ludzi, ale inteligentnych, naprawdę, z którymi da się rozmawiać, nawet jeżeli nie wyznają, że tak powiem, mojego światopoglądu, to można z nimi rozmawiać, dyskutować, spierać się czasem, ale bardzo kulturalnie, inteligentnie, no ale nie coś takiego jak pani Scheuring-Wielgus, która stwierdziła właśnie, żeby zarażać, zabijać, to wszystkie babcie umrą. No. 19-latki też umierają. No a poza tym namawiają do zabójstwa, gdzie jest prokuratura? Także tutaj trzeba to jasno sobie wyraźnie powiedzieć. No, ale dobrze, ale jakby tutaj nie o tym chciałem mówić. Zobaczcie, wystarczyło, że pokazaliśmy, że katolik to nie pierdoła, bo wszystkim to się wydaje tak, że katolik to jest taki tylko chodzi modlący do kościółka, prawda, i taka pierdoła życiowa, która nic nie wie, na niczym się nie zna, nie ma żadnego wykształcenia, bo jego jedynym zadaniem to jest tylko modlitwa. No nie, kochane lewary. My, katolicy, jesteśmy bardzo dobrze wykształceni w większości przypadków, aczkolwiek ci gorzej wykształceni to nie znaczy, że są gorsi. Tylko mówimy tu o wykształceniu, więc my jesteśmy naprawdę bardzo dobrze wykształceni. Jesteśmy konstruktorami, dziennikarzami, tak jak ja na przykład.
czy powiedzmy, no też inne zawody uprawiamy, prawda? Jesteśmy naprawdę fachowcami. To, że wam się to nie podoba, że my nie jesteśmy tacy, jak wy byście chcieli, a najlepiej tacy jak wy, albo niektórzy z was, czy takie ciemnota po prostu co każą, to robi, no to już, że tak powiem, nie nasza wina. I kiedy pokazaliśmy wam, że my nie jesteśmy pierdołami i potrafimy się bronić, prawda, i że jak trzeba, to potrafimy was sklepać, mówiąc językiem młodzieżowym, no to wiecie, to musicie się z nami liczyć. No nie o to chodzi, żebyście po prostu, żeby kogoś bić, czy kogoś katować, czy kogoś, że tak powiem, zmuszać do czegoś. Nie, moi drodzy, ale naprawdę miejcie na uwadze to, że my też potrafimy się bronić i że będziemy się bronić. Jeżeli będziecie nasze kościoły atakować, nasze świątynie, miejsca naszych modlitw do Boga, do Pana Jezusa, którego kochamy i którego czcimy, to no sorry, no to my na to wam nie pozwolimy. I musicie się liczyć z tym, że no gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, no i po prostu naprawdę uwierzcie mi, że my mamy naprawdę dobrze wychowanych młodych ludzi. Oni jako młodzi ludzie mają tam te swoje różne też i wady, i zalety, ale generalnie wiedzą, że Boga honoru i ojczyzny trzeba bronić. I naprawdę będziemy mieli na was metodę. Jak widać, prawda? Wy jesteście cienkie bolki. Po prostu, poza tym, <laughs> moi drodzy, proszę Państwa, oni walczą z rządem, nabijając popularność. No to jest wybitna forma walki. Muszę powiedzieć, że pan Jarosław Kaczyński powinien być dumny z tych ludzi. <laughs> Ale tak jak powiedziałem, ich trzeba w każdej telewizji pokazywać. Wszystkie te ich wyczyny, te ich bluzgi, te ich ataki na Kościół, trzeba to pokazywać, słuchajcie, bo oni w ten sposób właśnie nam, że tak powiem, prawicowcom, no przysparzają, <laughs> krótko mówiąc i węzłowa to popularności, no bo jeżeli po prostu atakują nas, to zobaczcie, co się stało. Przecież środowiska prawicowe właśnie się skonsolidowały. Czyli dokładnie zrobiono to, czego lewactwo nie chciało. Chciało rozbić katolicyzm. Chciało rozbić środowiska prawicowe. Tymczasem okazało się, że oni nas zjednoczyli. No bo zaczęli nas atakować, bić, zaczęli dewastować nasze świątynie, a więc automatycznie zaczęli nas jakby to powiedzieć, konsolidować. No bo tak, słuchajcie, ani oni tych świątyń nie budowali, żeby ich mogli niszczyć, je mogli niszczyć. Ani tych świątyń nie remontowali, żeby mogli je niszczyć. Zniszczyli nasze finanse, już patrząc tak nie tylko od strony duchowej, ale także od strony finansowej. Zniszczyli nasze finanse, więc my teraz, uwaga, lokalni tam, gdzie zostały kościoły zniszczone, weźcie, podliczcie straty i do sądu z tymi łobuzami, prawda? Tam przecież są twarze poszczególne, a także panią Lempart i tą spółkę całą, która jest prowodyrem całego tego, wszystkich tych zajść, łącznie z panią Scheuring-Wielgus, która namawia przecież oficjalnie i legalnie już do tego, żeby niszczyć nasze świątynie. Więc te dwie panie, plus jeszcze tam parę innych lewaczek typu Nowicka, Nowacka, one mają pieniądze, oni mają pieniądze jak lodu. Więc proszę bardzo, proszę ich podać do sądu i niech oni rekompensują, czy zapłacą wręcz za naprawę tego, co ich zwolennicy po ich namowach zniszczyli. Ja myślę, że jak taka Nowacka raz zapłaci, czy Nowicka, bo to są dwie różne panie, prawda, zapłaci, czy taka Lempart jak zapłaci, czy Kramkowie, czy inni, prawda, im podobni, to może się nagle okazać, że nie opłaca się tym bardziej jeszcze katolików i ich świątyń atakować. No i dlatego myślę, że wtedy naprawdę to już powstrzymamy to wszystko wariactwo. Jeżeli będą chcieli sobie rząd obalać, to będą to robić w wyniku kampanii wyborczej przy użyciu kartki wyborczej, a nie przy użyciu jakichś zupełnie po prostu od czapy demonstracji i po prostu, że tak powiem, no totalnie po prostu odjechanych metod. Jak chcą, proszę uprzejmie, ale niech sobie po prostu wygrają wybory. Tak jak mówi do Kaczyńskiego, niech se pan wygra wybory, to se pan będzie rządził. No to wygrał wybory, to mi się teraz nie podoba. Więc proszę bardzo. I naprawdę, słuchajcie, jeszcze raz, chapeau bas dla wszystkich, którzy bronią Kościoła. Bronią Kościoła fizycznie, prawda, bronią życia również. Ja w moim felietonie, który już jest na tvradom.com, to bardzo gorąco Wam polecam, żebyście go obejrzeli i podali dalej. Wyjaśniam, na czym polega zło aborcji. Myślę, że warto, żebyście też również ten felieton obejrzeli. I tam jest kluczowa sprawa, dlaczego kobieta cierpi po aborcji, cierpi psychicznie.
Tam jest, właśnie opisałem wam dokładnie tą łączność między kobietą a nienarodzonym jeszcze dzieckiem. Myślę, że warto, że powinniście to zobaczyć. Przy okazji też mówię do lewaków, którzy chcieliby ewentualnie zgłaszać ten materiał jako terrorystyczny. No strasznie głupi pomysł, ponieważ ja mam u siebie swój serwer, jestem niezależny, jeśli chodzi o kwestie tego typu i dlatego, szanowni lewacy, bądźcie tak łaskawi nie zgłaszać tego. Aczkolwiek na YouTubie już mój felieton został zgłoszony jako oczywiście propagacja terroryzmu i tak dalej. No więc ja rozumiem, ja mam tego świadomość, ale kochane lewary, pamiętacie, że nie wygracie z nami katolikami. Ruskim się nie udało, wam też się nie uda. Więc dlatego no tutaj proponuję, żeby jednak zachować jakiś logos i żeby po prostu no raczej nie zgłaszać tego filmu w ten sposób. Bo on ani terrorystyczny, ani nie propaguje złych treści, bo obrona życia w żadnym wypadku nie jest złą treścią. Dlatego, moi drodzy lewacy, raczej szykujcie się na jakieś merytoryczne dyskusje, merytoryczne komentarze, aniżeli byście mieli tutaj zgłaszać jakieś głupoty, bo wasze zgłaszanie to nic nie da. To i tak będzie później szło w razie czego przez mój serwer, nic nie wskóracie. No i właśnie jeszcze wam na koniec tak powiem, kochani widzowie, że pod tym moim felietonem, zarówno na Facebooku, jak i na mojej stronie, pojawił się tylko jeden negatywny komentarz. Jeden, i to od razu ta osoba została bardzo szybko sprowadzona do parteru przez innych użytkowników. Także na Facebooku jeden i na stronie na razie, na moment nagrania tego materiału jest jeden. Muszę powiedzieć, że jestem zbudowany waszą postawą, także tutaj trochę do lewarów, trochę do was. I bardzo się cieszę, że nie dajecie się, że po prostu bronicie wiary i honoru również, i ojczyzny przez to też, bo Polska, jeśli zachowa swoją wiarę, to zachowa również swoją tożsamość. A jak zachowa swoją tożsamość, to zachowa również niepodległość. Pozdrawiam Was serdecznie. To taki troszeczkę felieton ekstra, ale myślę, że trzeba pewne rzeczy mówić, bo jeśli nie będziemy mówić, to nas po prostu zakrzyczą, zadziobią, a o to chodzi, żebyśmy się nie dali ani zakrzyczeć, ani zadziobać. Pozdrawiam Was serdecznie.